Dzisiaj wspólnie z Lolandrą zdobywamy Klimczok. Dzisiaj też będzie moja druga aktywacja w ogóle w historii mojego krótkofalarstwa. Właśnie spróbujemy zaktywować Klimczok. Szczyt o sygnaturze SP łamane przez BZ 020.
Klimczok tędy?
I idziemy do schroniska PTTK na Klimczoku, ale my idziemy dokładnie tu skręcamy, czyli idziemy do góry tutaj. Zobaczcie, widoki cudowne, cudowne jak zawsze. Przełęcz Karkoszczonka za nami, a przed nami za jakąś chwilę jaskinie, jakieś jaskinie, jaskinia dująca i później trzy kopce. Pogoda piękna, dużo śniegu. Beskidy są piękne, <laughs> bez dwóch zdań. A zimą szczególnie jeszcze bardziej magiczne. No i bardziej niebezpieczne oczywiście. Tu już chyba jesteśmy niedaleko na wysokości tych jaskiń, w których podobno ukrywał się zbój Klimczok. Do Klimczoka ile mamy? 40 minut. I są trzy kopce. Trzy kopce. Ale biało. To jest piękne. Dzień dobry. Cześć. <laughs> Pięknie. Coś pięknego. Tatry widać w tle. Skrzyczne. Klimczok 10 minut. Już prawie. I cyk, jesteśmy. <laughs> Klimczok. Ja pierdzielę, zobacz te widoki tam. Wow. Dobra, jesteśmy na Klimczoku, nie? I mam tutaj antenę dzisiaj kierunkową od Pawła, LPDA. Tylko teraz trzeba ją zmontować jeszcze. Zobaczymy, jak to się... Lolcia, pomożesz mi, nie?
Nie wiem, jak my to zmontujemy, ale spróbujmy ją na szybko zmontować. Ja ją potem, wiesz co, w schronisku złożę, wiesz? Rola. Które jest najdłuższe? To chyba najdłuższe, nie? Wywołanie ogólne w paśmie 2 metrów w programie SOTA woła stacja Stefan Paweł 9, Roman Barbara Ludwik łamany przez Paweł ze szczytu Klimczoka i zaprasza do łączności. No, nikogo nie ma. 14:02. Wywołanie ogólne w paśmie 2 metrów, program SOTA. Woła stacja Stefan Paweł 9, Roman Barbara Ludwik łamane przez Paweł i zaprasza do łączności. Patrz, nikt. Podaje stacja Stefan Paweł 9, Roman Barbara Ludwik łamane na Paweł ze szczytu Klimczoka w programie SOTA i zapraszam do łączności. Wywołanie ogólne w paśmie 2 metrów podaje stacja Stefan Paweł 9, Roman Barbara Ludwik łamane na Paweł i zaprasza do łączności.
Uważaj, Amelko.
W paśmie 2 metrów podaje stacja Stefan Paweł 9, Roman Barbara Ludwik łamane na Paweł w programie SOTA ze szczytu Klimczoka i zaprasza do łączności. Warunki nie są łatwe. Myślałem, że będzie prościej, bo tu świeciło słońce, było ciepło, ale zaszło słońce, jest znowu zimno, łapy mi zmarzły, ale próbujemy, próbujemy, próbujemy. Nie poddajemy się, tam gdzieś jest strona północna, czyli wołamy w tamtym kierunku. Stacja Stefan Paweł 9, Roman Barbara Ludwik łamane na Paweł i zaprasza do łączności. Wywołanie ogólne w paśmie 2 metrów w programie SOTA podaje stacja Stefan Paweł 9, Roman Barbara Ludwik łamane na Paweł i zaprasza do łączności. 9, Roman Barbara Ludwik łamane na Paweł ze szczytu Klimczoka i zaprasza do łączności. SQ9 Olga Natalia Paweł, witam Cię. Maciek z tej strony, raport dla Ciebie 5-9 z samego szczytu Klimczoka. Cześć.
Z tego miejsca się idzie dowołać.
SP9 Maria Karol Maria.
SP9 Maria Karol Maria, tu Stefan Paweł 9 Roman Barbara Ludwik łamane na Paweł w programie Sota ze szczytu Klimczoka. Witam Cię, piątka, dziewiątka, z tego miejsca, z którego rzeczywiście no chyba będę w stanie się z kolegami połączyć. Mikrofon do Ciebie.
Ciebie Maćku, tak by tam podpowiedzieli, SP9 Roman Barbara Ludwik przez Paweł, SP9 Maria Karol Maria. Udało się, bo tak się bracie wołamy chyba pół godziny, bo z 5 stacji. Operator Boguś, Wodzisław Śląski, jakieś 40 km. No i pełna skala, telefon 5,9 z plusami. Także z tego miejsca woła, tam cię jeszcze woła Adam, SP9 Karol, Ewa Karol z Gliwic, drugi Adam, SQ9 Paweł, Paweł Wanda, Artur cię woła z Cieszyna, SQ9 Irena Y Janki. I powiem ci tak, ja tam nadawałem w lutym z Klimczoka, może tam coś powiesili, jakieś nadajniki i tam była taka flaga biało-czerwona, dosłownie 15 metrów od tej dużej kratownicy w kierunku na Szyndzielną. To taki tam nawet jakiś tam drogowskaz był i bardzo fajnie tam szło, na wszystkie strony, nawet tam Śnieżkę słyszałem w tym miejscu, tylko ty ze Śnieżki nie słyszał. Także nie wiem, w którym miejscu jesteś, no ewentualnie jeszcze radio, to zależy też, wiesz, chyba że coś tam nowego powiesili na maszcie, no i wtedy tam sieje te pole i tak to wygląda. Także życzę Ci powodzenia, udało się, to będzie następni wołać. Powodzenia jeszcze raz, 73, do usłyszenia, cześć.
SP9 Maria Karol Maria, tu SP9 RBL łamane na Paweł z Klimczoka. Wielkie dzięki, no ja się bardzo cieszę, bo już się załamałem, a dokładnie powiem Ci, miejsce to jest od tego samego szczytu, przy tej głównej antenie, przy tym maszcie, na tej mobilnej antence, ani na tej LPDA, którą od Pawła pożyczyłem, a odszedłem w stronę, jak idzie szlak, zmierza ku Szyndzielni, dosłownie może 20-30 metrów od samego szczytu odszedłem w stronę szlaku na Szyndzielnię, no i tutaj no jest rewelacja, jest piątka, dziewiątka, także pewnie koledzy czekają, mam nadzieję, że jeszcze się dowołam do kogoś, także dzięki jeszcze raz wielkie, Boguś, i zaraz będę wołał ponownie.
Ani na tam, no nie dało rady.
Bracie, to jest to miejsce, to jest to miejsce, powodzenia, trzymaj się.
Dzięki jeszcze raz. Wywołanie ogólne w paśmie 2 metrów, program SOTA, podaje stacja Stefan Paweł 9, Roman Barbara Ludwik łamane na Paweł i zaprasza do łączności.
Stefan Paweł 9, Karol Ewa Karol, Karol Ewa Karol.
Stefan Paweł 9, Karol Ewa Karol, tu Stefan Paweł 9, Roman Barbara Ludwik łamane na Paweł, piątka, dziewiątka dla Ciebie, Maciek z tej strony, szczyt Klimczoka, SPBZ 020, no tutaj Cię słyszę bardzo fajnie, piątka, dziewiątka, super. Mikrofon do Ciebie, SP9, Karol Ewa Karol.
Stefan Paweł 9, Karol Ewa Karol. Dziękuję serdecznie za Klimczok 5-9. W tej chwili jest 5-9 pełny dyfr. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.
Dzięki wielkie, pozdrawiam. Stefan Quebec 9, Paweł Paweł Wanda, witam Cię Adam, cześć, cześć, 5-9 raport dla Ciebie.
Do ciebie w tej chwili 5,8, ale ciężko się dowołać, chyba słabo mnie odbierasz. Ja sobie pozwoliłem tam nagrać krótki filmik, ci prześlę później, także nie przedłużam, wszystkiego dobrego, bezpiecznego zejścia. 73 ahoj.
73 ahoj, teraz Cię dobrze słyszę, bo cały czas trzymam tą antenę w ręku i tak reguluję, żeby jak najlepszy odbiór mieć. Także teraz Cię słyszałem idealnie, SQ9, Paweł Paweł Wanda, tu Stefan Paweł 9, Roman Barbara Ludwik, łamane na Paweł, ze szczytu Klimczoka.
Rzetelny raport przez moment na dziewiątkę mi tutaj paliłeś, ja mam antenę tak praktycznie na samym dachu, bardzo nisko, także nie przedłużam już.
Dzięki, wszystkiego dobrego.
Y, Jadwiga, SQ9 India, Yankee Juliet.
SQ9 India Yankee Juliet, witam Cię Maciek z tej strony, piątka, dziewiątka w miejscu, w którym stoję, dla Ciebie raport. Także wszystkiego dobrego.
Dla ciebie 5-7, dla ciebie 5-7, super, że się dowołaliśmy. Pozdrawiam i pięknego dnia w górach.
Dziękuję bardzo i wzajemnie wszystkiego dobrego. Miłego popołudnia, cześć.
No ja cię wołam z Cieszyna, już dłuższy czas, ale fajnie, że się udało. Pozdrawiam.
No super, super. Słuchajcie, nie było idealnie, ale z 6 kolegami udało się zrobić łączność. Także jestem <laughs> zadowolony, ale przy samym tym szczycie, przy samej za mną jest ten maszt, ta antena, czy nie wiem co to jest. No i przy samej tym maszcie nic praktycznie, nic nie dolatywało do mnie. Chociaż z tego co koledzy tam mówili, ja byłem słyszalny w promieniu nawet 80 km. No byłem bardzo dobrze wszędzie słyszalny, ale wiele z tych stacji, które próbowały do mnie wołać, no się nie dowołały.
Zmieniłem tą antenę na tą LPDA, którą teraz niosę, bo mam tak zmarznięte łapy, że no złożę ją dopiero w schronisku tutaj pod Klimczokiem. No i fajnie, fajnie, że udało się znowu pogadać, ale no tu było trudniej, no to na tej babie rzeczywiście to leciało, a tutaj na początku musiałem szukać tego miejsca, musiałem odejść od tej anteny dokładnie chyba z 30, no nie wiem, może z 20 metrów w kierunku, jak idzie szlak na Szyndzielnię i tam spokojnie w tym miejscu można było. Już zaraz ci powiem i lecimy, lecimy, wracamy, bo już późno jest. Zobacz, jak pięknie ten zachód słońca wygląda.
No to ona będzie, bo ty idziesz dwie godziny. Ty nie?
I tak oto kończymy nasz piękny wypad. Powoli robi się ciemno. Powiem szczerze, że aktywacja się udała, choć myślałem, że pójdzie dużo łatwiej, bo teraz jak sobie przypomnę aktywację Babiej Góry, Diablaka, to tam było dosłownie no wszystko jak podane na dłoni, prócz tej pogody. No tam mnie słyszano, ja byłem słyszalny, ja słyszałem stację, także naprawdę było rewelacyjnie. Tutaj w pierwszej chwili na samym szczycie próbowałem wołać, zaraz przy tym maszcie, który tam jest na górze. No i praktycznie zero odzewu. No i mówię, odszedłem trochę tam 20 metrów w stronę właśnie szlaku, który idzie na Szyndzielnię i tam dopiero byłem słyszalny. Tam też się przełączyłem na tą antenę LPDA, czyli tą logarytmiczno-periodyczną, tą taką z tych takich elementów półfalowych złożoną naprzemiennie, tam jest od najkrótszego do najdłuższego. Trochę poczytałem oczywiście o tej antenie, żeby <laughs> wiedzieć, skąd się wzięła nazwa LPDA. No i dopiero jak się przełączyłem na tą antenę, na tą kierunkową i znalazłem odpowiednie miejsce, no to tam kolega Krzysiek z Gliwic powiedział, że jestem rewelacyjnie słyszalny, wszyscy mnie słyszą i tyle stacji próbuje się do mnie dowołać, no ja nikogo nie słyszałem. Nie wiem, co się stało i dopiero w tym pewnym momencie, jak tam odszedłem trochę od tego szlaku, to no to udało się nawiązać łączność. Także cieszę się, bo byłem zawiedziony, na samej górze byłem zawiedziony, że no kurde, no chyba nikt mnie rzeczywiście nie słyszy, a jednak byłem słyszalny. No i jakbym teraz porównał, powiem wam szczerze, że mówię fajnie, słoneczko świeciło, a zobaczcie w ogóle w tle Skrzyczne, tam Tatry widać, tam chyba Babia Góra to jest, no nie wiem, czy to teraz będzie widać, ale jest coś pięknego. Ale wracając do tych łączności, no to <clears throat> właśnie, myślałem tak, słońce świeci pięknie, to będę trochę dłużej. No rzeczywiście byłem trochę dłużej, ale samo rozkładanie tej anteny LPDA, już te aluminiowe elementy, to już mi łapy zmarzły i naprawdę chyba wymarzłem nawet bardziej mi łapy zmarzły, palce, niż w ogóle na tym Diablaku, ale z Diablaka my zaraz uciekaliśmy. I powiem wam szczerze, że na zimowe i teraz też nie mam takiego porównania, czy ona, wydaje mi się, że była lepsza, ta kierunkowa LPDA, niż normalna, ta taka trochę dłuższa Nagoya, mam taką chińską antenę do tego radia ręcznego.
Ale później w tym samym miejscu stałem, znowu się przepiąłem na tą antenę standardową, tą taką mobilną i też kolega z Gliwic mnie słyszał. No i fajnie, bo ogólnie, no za krótko, żeby w ogóle zrobić jakiekolwiek takie porównanie, bo jednak zima i góry weryfikują wszystko. To można sobie, nie wiem, w lato posiedzieć tam dłużej i się pobawić, ale naprawdę zima to daje w kość i ja się o tym przekonałem dzisiaj na Klimczoku. No trudna ta aktywacja była, ale tam też kolega Jarek chyba też mi wspominał, że ja dzisiaj właśnie Jarka, byłem też dziś chaserem, bo Jarka upolowałem. Tam chodził chyba w okolicach Romanki, nie wiem dokładnie, ale jak wchodziłem na Klimczok jeszcze przed trzema kopcami, to udało mi się zawołać Jarka, odpowiedzieć na jego wywołanie, no i fajnie, fajnie, ogólnie naprawdę bardzo, bardzo fajny wypad, ale antena ta LPDA jest naprawdę ciężka i po pewnym czasie to ręka boli, jeszcze zimno, wszystko marznie, ciężko. Co tam? Idę, idę. Pozdrowienia dla wszystkich kolegów, z którymi udało się nawiązać tą łączność. Ja wiem, że tam wielu mnie słyszało. No szkoda, szkoda, że po prostu, nie wiem, do mnie nie docierał ten sygnał. No jakoś dziwnie, dziwnie na tym Klimczoku jest, ale... I uwaga, ostatnia rada dla sotowców aktywujących Klimczok. Odejdźcie, koledzy, od szczytu. Odejdźcie kawałek od samego szczytu i wszystko będzie dobrze. <laughs> Wracamy, ale ćma tu jest, pan Lolcia.
No.
<laughs> Ale klimat! Ale klimat. Piękna wyprawa, piękna.